Witamy. Wylądowaliśmy.
Witamy serdecznie. Z tej strony Piotrek i to jest podcast Adventure Sip i tym razem witamy was z Milngavie.
Witam. Michael.
Milngavie, jakoś tak to mówił.
Tak jest. A dokładnie jesteśmy pod samym rozpoczęciem e, trasy.
W... O, żeby się odwrócić, żeby było widać.
Tak, samym rozpoczęciem trasy West Highland Way.
Highland.
Wymarzony, e, wymarzony moment. Trochę wygląda.
Wymarzony będzie, jak dojdziemy do końca w ciągu pięciu dni, co jest mocnym wyzwaniem. Nawet pan w Uberze się dziwił, że chcemy zrobić to tak szybko, ale my dalej wierzymy, że damy radę. No i niestety nie mamy czasu gadać, musimy iść dalej.
Działamy więc i będziemy dawać znać, jak wygląda trasa.
Do zobaczenia.
Pozdro. Kontynuując trasę, w zasadzie zaczynając ją, e, zauważyliśmy piękną grafikę informującą nas o całej trasie. Tutaj.
Jesteśmy teraz tutaj.
Tak jest.
Dzisiaj chcemy dojść do Balmaha. Taki jest plan, więc już blisko Loch Lomond. A cała trasa <laughs> idzie, jak widzicie, wokół tych postaci historycznych aż do Fort William, więc taki jest plan. Cel na dzisiaj Balmaha.
Balmaha i dobre przysmaki polecone nam <laughs> przez kierowcę taksówki.
A tak, haggis, black pudding.
Haggis i black pudding.
O wszystkim wam będziemy opowiadać.
To, co zauważyliśmy na naszym pierwszym etapie podróży z Milngavie, Milngavie, Milngavie
No dobrze powiedziałeś.
do drugiego punktu, to to, że można tutaj, tak, można tutaj odczuć duży wpływ e, z piesków, społeczności, miasteczka, które jest e, nieopodal.
Możesz pokazać pieski. Piesków.
Bardzo dużo ludzi wychodzi tutaj na spacery, korzysta e, z tego pięknego jakże parku rodem z Harry'ego Pottera. No naprawdę, pierwsze wrażenia są takie, że jest naprawdę tutaj ciekawie i zastanawiająco.
No faktycznie, wiecie, każdy się ze sobą wita. U nas też na szlakach w sumie jest, że mówi się dzień dobry, nie? Jak jesteś gdzieś tam w Tatrach.
A tak, to też. Aha.
No ja tutaj nawet z tymi, powiedzmy, cywilami, z psami też mijamy się, to zawsze hi, hi, coś tam morning.
Aha.
Więc naprawdę fajnie, że od razu jest takie otwartość.
Na ten moment przechodzimy lasami, wąwozami, pięknymi okolicami do punktu najbliższego z wodą. <laughs>
Z wodą, tak.
Albo z innymi napojami. Udało się.
Pierwsze jezioro. Dotarliśmy do pierwszego jeziora. Tam już widać góry. Cywilizacja zostawiona za nami.
I widać tam chyba, a nie przybliżę, ale małe potwory z Loch Ness.
Nessis.
Nessis. Dotarliśmy do miejsca kojarzonego albo kojarzącego się z Harrym Potterem. I pytanie do was, czy kojarzycie, jaka to scena.
Tak.
O!
Dogi.
Jest wilkołak.
The Shire. Dla fanów Hobbita i Władców Pierścieni i w sumie całej tej sagi. No i to jest moment, do którego dążymy, czyli Fort William, dziewięćdziesiąt dwa mile. Dla niewtajemniczonych, czyli dla nas też w sumie wydaje nam się, że mila to jest jeden przecinek sześć kilometra, więc można sobie policzyć, że jest to około stu pięćdziesięciu.
Dobrze nam idzie. Dobrze nam idzie.
I działamy.
dziewięćdziesiąt dwa, przeszliśmy cztery. Elegancko. W drogę.
Dzisiejszy, czyli pierwszy dzień, postanowiliśmy, że, że tak powiem, spiszemy delikatnie na straty, bo nie wiedzieliśmy, ile damy radę zrobić. Ze względu na to, że wyruszyliśmy w nocy, no musieliśmy jeszcze przyjechać do, do Krakowa na lot. Spaliśmy tylko w samolocie dwie godzinki, no już dzisiaj trasa, także sami rozumiecie, wszystko trochę na wariata. Jutro planujemy się, w zasadzie dzisiaj planujemy się wyspać w namiotach, ruszyć rano na śniadanie i robić naprawdę maks z siebie, maks z siebie dać.
Dzisiaj aklimatyzacja tak zwana.
Tak jest, dzisiaj.
Przejdziemy najwięcej jak się da, ale żeby przeżyć.
Tak, żeby przeżyć i no zobaczymy. Planujemy zrobić te, e, zmieścić się w pięciu dniach, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A tymczasem no tutaj pozdra-, pozdrowienia od owcy.
Owc, owiec.
Od owcy.
Ja już jeden dzień w U K Język.
O, o, od owcy jednej, bo ja tylko na tą jedną patrzę.
Ow... A, myślałem, że od owc.
Patrzę tylko na jednego barana.
O!
<laughs> Hej! Pięknoty! A no i co warto wspomnieć? Wszyscy tu jeżdżą jak konkretni, oj, jak kompletni ee, o, wariaci i olewcy.
Wariaci. Pod, pod prąd wszyscy jadą.
Pod prąd, e, wiecie, rondo w lewo. W ogóle wszystko, nic się tu nie trzyma kupy.
Przypominając to, że siedzą po złej stronie.
Tak, kierowca e, po prawej. W ogóle szkoda gadać, owce przynajmniej normalne. No. I takie tam. No i my pozostajemy normalni, tak, Peter?
Obrońcy polskości za granicą.
Tak. Podobają nam się te murki, szczególnie Piotrkowi. Chyba... Co, Peter, co powiesz o tym? Co powiesz o murkach?
Czego mi się podobają murki?
Tak.
Bo murki mi się kojarzą z Hogsmeade, z Harry'ego Pottera. Albo z Shire z Władcy Pierścieni. Te murki są dla mnie symbolem popkultury.
No tak, tak, tak. Nadają, nadają faktycznie klimatu i... No tak, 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 ma to sens, ma to sens. O, tam się wznoszą już pagórki, że tak powiem, z daleka. Ja się domyślam, że skręcamy tutaj w prawo, prawda?
O, to chyba tak. Jak mówi pan dziadeczek, to tak.
I, i działamy. I zmierzamy ku właśnie tym szczytom, które mamy naprzeciwko siebie. Całość ta będzie prezentowała nam jakże okazały park e, narodowy, krajobrazowy.
I kierunek naszej podróży, czyli West Highland Way. Dobrze słyszeliście. West Highland Way. Nie ma tu żadnych żartów. Robimy to.
Au.
No i mamy to, drodzy widzowie.
Piękny widok.
Piękny widok. Highlandy, choinki na zimę. Jak coś, to się kontaktujcie. Sprzedajemy za dobrą opłatą, małą opłatą. A my tak naprawdę i bez żartów kierujemy się w już wymarzone miejsca. Nie możemy się doczekać, co nas czeka.
Tak, myślałem, że ta droga będzie trochę równiejsza. Specjalnie wzięliśmy sobie buty biegowe, a nie jakieś górskie.
No tak.
I niby jest okej, ale tak trochę kamyczkowo wystającowo.
Teraz jeszcze nie jest najgorzej. Słyszeliśmy od dziadeczka podróżnika, sojusznika naszego z, z trasy, taksówkarza, że będzie całkiem gorzej jeszcze podobno gdzieś tam w okolicach jeziora Loch Lomond, do którego się wybieramy.
Taksówkarza. W ogóle osoby spytane na ten moment o to, czy pięć dni to jest dobry pomysł, Szkoci lokalni, no to mówili, że no, <laughs> kiedyś w sumie wszyscy odpowiadają, no jak byłem młody, to dałem radę. Też w pięć dni przeszedłem.
No, my mamy na sobie, mamy, mamy wszystko, co mamy.
Więc wszystko, cały dobytek.
Jedzenie, ubiór, rzeczy do higieny, na szczęście jest ich niedużo.
O, ale możesz, możesz pokazać z przodu, jaki ładny widoczek nam się wyłonił.
Tak.
Od razu z kwiatuszkami.
I góra. I o to chodziło.
A mówiłeś, mówiłeś o higienie, tak?
Tak, o higienie na szczęście, że nie musieliśmy dużo brać.
O czym? <laughs>
Tak. No, namioty, śpiwory. Eee, a może nie będę pokazywał swojego ryja. Ładniej będzie po prostu przejść się alejką. Na pewno uda nam się wyciąć parę fajnych momentów z tych nagrań i pokazać wam po prostu, jak to wygląda, zachęcić was na żywo. Eee, tak, widokami na żywo. Tutaj piękna chata. Nie wiem, czy mogę zajrzeć, poprzeszkadzać. Nie będę raczej pukał. Cudownie tutaj. Trasa za nami, trasa przed nami. A tutaj mamy przed sobą highlandzkie krowy. Highlandzkie krowy. Muuu.
O. Strzyżę uchem.
Muuu. Ach, chciałem tylko zwrócić ich uwagę, żebyście zobaczyli, jakie są piękne, ale tak widzicie.
O, o i jest.
I jest piękna grzywa. No, są świetne. Na pewno jeszcze nie raz je zobaczymy na trasie. Tam, daleko, tam są chyba owieczki, które też będziemy mijać, wydaje mi się.
Pewnie tak.
Więc trasa jest mocno, a, że tak powiem, jesteśmy, tak, jesteśmy bardzo engaged w środowisko i w naturę.
Zwierzęce.
Kontynuujemy trasę, przechodząc od furtki do furtki, co też jest dosyć ciekawym tematem. Znajdują się takie furteczki zamykane w niecodzienny sposób, z podpiskiem, że zamykajcie proszę, żeby owce nie uciekły, trzymajcie psy na smyczy, bo no jak, jak widzimy tutaj na wolności są owieczki, co prawda jest jakieś ogrodzenie, ale no raczej nie sp- Tak, to jest taka ograniczona wolność.
Na, ogra- na ograniczonej wolności.
E, wiadomo, żeby tutaj psiaki nie, nie obszczekiwały, ani nie obsikiwały owiec. Jesteśmy w drodze do miejscowości, do której idziemy. Myśl, myślę, że tak to będzie e, najlepiej opisać.
Dry man.
Dryman i Killern, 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 Killern and Dryman. E, ogólnie kierujemy się w stronę jeziora Loch Lomond.
Tak, ale to po francusku powiedziałeś.
Loch Lomond. Loch Lomond. Loch Lomond. Loch Lomond. Jezioro Loch Lomond, gdzie e, zamierzamy rozbić nasz kamp. Zobaczymy, na ile nam starczy sił. Zobaczymy, czy damy radę się tam w ogóle dostać. Jeśli, jeśli nie,
To się po prostu okryjemy namiotem.
okryjemy się namiotem gdzieś po drodze. E, I tak.
W rowie
No jakby różne opcje są e, grane, są do wzięcia. Mamy ten plus, że nie mamy zarezerwowanego hotelu. Naszym hotelem są plecaki, które mamy.
jest cały świat.
Tak, jest cały świat, jesteśmy jak żółwie. Nosimy dom na plecach.
No trochę się tak czuję, szczerze mówiąc.
No, no. Nie, no nie, pierwszy dzień, e, no około dziesięć do dwunastu mil, czyli e, jakieś szesnaście siedemnaście kilometrów.
Coś takiego.
Działamy cały czas dalej, nie ma jeszcze.
Żeby nasz plan spełnić w stu procentach dzisiaj, to musimy przejść jeszcze trzynaście kilometrów. Więc w sumie nie tak dużo.
Tak planujemy. No tak, tak, tak. Plan na dzisiaj to właśnie takie dwadzieścia, no do trzydziestu kilometrów do zrobienia e, i, i jesteśmy w domu. No jakby doszliśmy do pewnego, do, do pewnej bazy.
Prawie. <laughs>
Owce z tyłu. Jest jakiś mini sklepik na trasie.
I mini kucyki.
I mini kucyki, trzech kumpli.
Szetlandzkie
Szetlandzkie kucyki, to takie mia-, kucyki jeszcze chyba bardziej miniaturowe niż normalne. Więc yy, no jest, one mają imiona, mają swoją stajnię, są bardzo dobrze prowadzone. To jest Ben, Ben, o, Ben, Ten i Teddy.
chowane też, bardzo, bardzo dobrze chowane. Ben, Teddy i Oscar.
I tutaj jest, o, najmniejszy tutaj przyjaciel.
Hejka.
Nie ma oczu? Ma oczka. A w sumie to ciekawe, bo yy, przecież hobbity, hobbici jeździli na kucykach, nie?
Ale trochę większy.
No tak, na kucach takich.
Oskar.
A to są, to Oskar naprawdę?
No nie, tak wymyśliłem.
No, także tutaj, tutaj jest ekipa.
Ale
No.
jest.
No. Zali- zaliczony.
Przyjął, przyjął człowieka, przyjął człowieka.
No ale ma szorstkie futro. Ale ma bebzol. O, tutaj jest mięciutki. Fajny. Fajny jesteś, ziom. I w tym momencie zbliżamy się do bramek. Piotrek zaprezentuje.
Przeprowadzam prezentację. Mamy tutaj Monty's Gate, bramę Montiego. To jest przykład bramek, o których opowiadał Michał. Więc jak to działa? Podchodzimy, chwytamy za uchwyt ręką prawą, odblokowujemy, otwieramy, przechodzimy, zapraszam kamerzystę
Puszczamy drugiego człowieka.
i zamykamy za sobą, żeby owieczki nie przeszły.
I były bezpieczne po prostu.
Dziękuję bardzo.
Żeby były safe. O. I mamy parę takich na trasie, oczywiście bardzo dużo. Tutaj owieczki miały jakąś bramę, ale wyważyły ze złości. I już.
Zbuntowały się, dlatego Monty zmarł tragicznie. Został pożarty przez własne stado owiec, które zbuntowały się, wyważyły bramę. Po Montym została jedynie bramka Montiego.
Tak. I oczywiście produkt Monte. E, no i film Milczenie Owiec. E, z Hannibalem Lecterem.
Z Monty, z Monty Pythonem.
Drodzy widzowie, słuchacze, została przez nas odkryta, myślę, że jesteśmy pierwsi,
Tak jest.
a, rzeczka. Zejście z mostu. No czujemy się po prostu jak hobbici w tym momencie.
Chyba czas na popas.
No co, przemyjemy sobie stópki, chwilowa drzemka.
Drzemka.
No, życie hobbita. Zapraszamy. Dotarliśmy do Drymen.
Tak jest, trzeba uzupełnić zapasy wody.
Tutaj tak jest. O to się nie musimy martwić, bo w każdym przynajmniej większym mieście na trasie przynajmniej West Highland Way znajdziemy takie kraniki z darmową oczywiście nielimitowaną wodą pitną szkocką Scottish Water.
Szkocką, szkocką wodą.
<laughs> Wow.
Łora. Łora.
Tak. I poza tym piękne, a urokliwe miasteczko. O wiele nie trzeba, a jest.
Tak, to myślę, że w tym momencie możemy się przyznać, że niestety troszeczkę w pierwszy dzień się wykoprytnęliśmy i
Stało się to.
tak, chcieliśmy sobie skrócić drogę, żeby troszeczkę szybciej dotrzeć właśnie do tego miasteczka, w którym jesteśmy teraz. I zeszliśmy z West Highland Way, zeszliśmy ze szlaku.
I nawet może doszliśmy szybciej teoretycznie.
Tylko że szliśmy cały czas przy drodze, przy ulicy, gdzie nie było chodnika, więc tutaj poboczem się przedzieraliśmy, gdzie samochody ciągle jednak nas, nas mijały bardzo blisko, tam po stopach nam przejeżdżały.
Tak. Tak, no było bardzo niemiło, ale finalnie udało się. Gdzieś po drodze załapaliśmy jakiś stop, chyba nawet to nagrywaliśmy, stop na kawkę i na ciastko, żeby podbudować morale.
Tak, tak, tak.
No finalnie tak.
Super, super rzeczkę znaleźliśmy, więc Finalnie wydaje mi się, że jednak straciliśmy niż oszczędziliśmy ten czas. Na pewno szliśmy gorszym szlakiem, dlatego trzymajmy się WestHighlandWay.
Tak.
Ten dzień będzie dla nas nauczką, żeby się już trzymać szlaku od teraz.
Tak. Ale finalnie jakby znaleźliśmy się też w miejscu, które było jako zakończenie dnia pierwszego. Drymen, Drymen, tutaj jest miejsce.
Tak, to jest, to jest zakończenie dnia pierwszego w tej wersji siedmiu-ośmiodniowej.
Tak.
Dla nas to nie jest koniec dnia, bo chcemy to zrobić w pięć dni, więc będziemy szli jeszcze dalej do kolejnej miejscowości Bamaha.
Mhm. Tak, planujemy jeszcze poświęcić przynajmniej dzisiaj na to godzinę półtora, może dwie, jak się uda. No i już e, tak, no i po prostu tam to rozbijać.
Znaleźć miejsce na kemping.
E, no i zobaczymy, jak nam dzień pozwoli, jak nam słońce pozwoli, będziemy działać. E,
Ale w ogóle a propos słońca, to odwróćmy się, bo jesteśmy cały czas pod słońcem.
aha, okej.
Możemy mówić dalej, ale o! I teraz wracając do was już z lepszym obrazem, kiedy słońce świeci na nas, to powiedzieliśmy wam już wszystko.
Okej. I możemy kończyć.
<laughs> Więc idziemy, idziemy po chleb i na pewno się z wami zobaczymy jeszcze na szlaku, a może już na naszym kempingu.
Możemy kończyć i działać dalej.
Więc lecimy dalej.
Tak, kolację mamy wspólną, zapraszamy na nią. Pozdro.
Uwaga, kupiliśmy właśnie Scotch Pie. Zobaczmy, jak on wygląda.
Tak. Trafiliśmy na taki przysmak, czytaliśmy,
Wow, jaki jest opako- jak ładnie opakowany. Premium Scotch Pie.
czytaliśmy o nim. Domyślam się, że możemy się zrazić, bo jest to e, czysto takie no, marke, marketowe.
Baranie.
Nie, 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 nie jest to jakiś tam pewnie specjał.
Ciastko.
I mięsko w środku.
Ciastko, baranina.
Podobno baranie.
Dobra, to robimy test.
Mm. Mm, mm, mm. Mm. Mm.
I jak?
Mm. Mm. Próbuj.
Ale co, niedobry?
Mm. Mm.
Dobra, to oddaję kamerę.
Totalnie nic.
Pasztecik.
Jak, smakuje jak nic.
Nie, dla mnie taki pasztecik, ale taki troszkę bardziej pikantny jeszcze. Ja oceniam na tak. Witamy z powrotem. Jesteśmy już na WestHighlandWay. Udało nam się wrócić na szlak. Tam gdzieś... O, jest Michał.
Jestem, jestem.
Jak widzicie, słońce powoli już się chyli ku zachodowi, więc staramy się jeszcze przejść jak najwięcej, zanim zrobi się, zanim zacznie się ściemniać. No i powoli rozglądamy się już za miejscem do noclegu. Tutaj mijaliśmy jeden lasek, który sprawdziłby się idealnie, no ale to, to jeszcze nie to, jako że chcemy to zrobić w pięć dni, a nie w siedem, no to musimy przejść jak najdalej. Dlatego teraz rozpoczynamy poszukiwania, ale przy okazji lecimy już z zadyszką, żeby dojść jak najdalej.
Nadrabiamy, tak, nadrabiamy kilometry. Próbujemy robić jak najwięcej dzisiaj, żeby zdążyć przed zachodem i mieć jak najkrótszą trasę jutro, żeby to wszystko sobie poukładać, poskładać, żeby było dobrze.
Przypominam, że dzisiaj jesteśmy na mocnym deficycie snu. O pierwszej w nocy wyjechaliśmy do Krakowa na lot.
Później dwie godzinki snu w samolocie. No i to wszystko jest tak trochę na wariackich papierach bez snu, ale myślę, że jutro zrobimy jeszcze większy dystans i będzie ok.
Nieźle, kurczaki mielone. Dawajcie ekipa, wjeżdżamy wyżej. Kochani, udało nam się dotrzeć do momentu, który sobie wyznaczyliśmy na dzisiaj, czyli jesteśmy na szczycie i widzimy pod sobą Lomond.
Loch Lomond.
Loch Lomond. Mamy to. No, trzeba powiedzieć, jesteśmy z siebie dumni. Teraz tylko szukamy dobrego miejsca z wodą.
Myślę, że za około pięćset metrów jesteśmy w stanie znaleźć odpowiednią rzekę, sobie tą wodę przefiltrować, nie pochorować się.
I taką inf- tak, tak, tak.
Więc damy radę jeszcze przed zachodem słońca. Musimy.
Taką informację właśnie chciałem usłyszeć. E...
Jak, jak będziemy rozbijać obóz, to podzielimy się z wami statystykami, ile dzisiaj przeszliśmy, jak bardzo poturbowani już jesteśmy.
Mhm. Tak. A jeszcze teraz troszkę, tak, no nie będziemy teraz mówić, ale teraz jeszcze informacja, oj, taka ogólna, gdzie jesteśmy.
A jeszcze chyba, chyba po nas widać trochę. Witamy wszystkich już ostatni raz dzisiaj w tym naszym daily vlogu. Jak widzicie, już mamy rozstawiony namiot. Tam Michał próbuje podgrzać nasze jedzenie. Korzystamy z nauk, które dostaliśmy od naszego mentora survivalu Urban Shield Survival. Od razu was serdecznie zapraszamy na jego social media. Dostaliśmy naprawdę porządne szkolenie, więc czujemy się troszeczkę pewniej, żeby tutaj przeżyć w tych szkockich Highlandach, ale od razu wam pokażemy, w jakim miejscu jest nasz obóz. Więc nasz, nasz camp, nasz obóz warowny rozbiliśmy, roz, rozbiliśmy zaraz przy Loch Lomond. Tutaj udało nam się znaleźć rzekę, więc teraz chcielibyśmy jeszcze zagotować sobie wodę, wypić herbatkę przed snem, zjeść sobie konserwy, które też wam od razu, od razu pokażę. Cały zestaw konserw od Ed Red. I to będzie koniec naszego daily vloga. Ustawię się tak, żebyście widzieli ładny widok za nami. To będzie koniec naszego daily vloga. Dzień pierwszy w Szkocji na West Highland Way przeżyty. Została jeszcze noc, ale to myślę, że nam się raczej uda i nie będzie aż tak ciekawe. Widzimy się jutro rano. To tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. To był Piotrek, to był To był podcast Adventure Sip, tym razem w wersji daily vlogowej i widzimy się jutro na szlaku.
Michał, pozdro.
Na razie.